Magdalena Staniszewska, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ostatnim przed wakacjami odcinku programu Z książką za pan brat, czyli przeglądzie nowości książkowych Miejskiej Biblioteki Publicznej w Sierpcu. Dziś zaprezentuję Państwu książki, które moim zdaniem idealnie nadają się na wakacyjną lekturę. Mam nadzieję, że książki, zarówno te, jak i szereg innych, staną się dla Państwa towarzyszkami podróży. I tych małych, i tych całkiem dużych. Nieczęsto zdarza mi się w jednym programie zgromadzić książki takich autorów jak Zafon, Picoult, Mankell, Passent, Sparks i wiele innych. Dlatego nic tylko czytać, czytać i jeszcze raz czytać. Zaczynamy od Carlosa Ruiza Zafona i Więźnia Nieba. Każda nowa książka tego autora to przyspieszone bicie serca fanów literatury na całym świecie. Szczerze mówiąc, po Pałacu Północy czy Księciu Mgły nieco sceptycznie podchodziłam do nowego tytułu Zafona, ale po jego lekturze już wiem, że jest to znów stary, dobry Zafon, którego czyta się jednym tchem z wypiekami na twarzy. Więzień Nieba <clears throat> to kontynuacja uwielbianego na całym świecie Cienia Wiatru. Mamy tutaj tych samych głównych bohaterów, właścicieli księgarni antykwariatu. Jest tutaj wiele nawiązań do Cienia Wiatru, a także jego kontynuacji Gry Anioła. I w tej powieści Zafon ujawnia wiele zdarzeń z przeszłości Daniela Sempere i jego rodziny, ale także jego przyjaciela Fermina. Zafon doskonale oddaje tutaj klimat Barcelony, no i ten niesamowity klimat, który zauroczył nas w Cieniu Wiatru. Ale mamy tutaj także wiele odniesień politycznych, gdyż to właśnie reżim generała Franco odcisnął bardzo silne piętno na życiu jednego z bohaterów. Dzięki tej powieści po raz kolejny również przenosimy się na cmentarz zapomnianych książek. Podsumowując, Więzień Nieba z pewnością znów wywinduje Zafona i jego książkę na pierwsze miejsca list książkowych bestsellerów i będzie to pozycja w pełni zasłużona, gdyż Więzień Nieba to prawdziwa literacka przygoda. No i jeszcze na uwagę zasługuje fakt i kwestie wypowiadane przez wspomnianego przeze mnie Fermina, świadczące o prawdziwej, wspaniałej erudycji, poczuciu humoru i rubaszności. Serdecznie Państwu tę książkę polecam. Dennis Lehane, Gdzie jesteś, Amando? To książka, której towarzyszy taka gorzka refleksja o tym, że nie ma tak naprawdę krystalicznie czystych i dobrych ludzi, nawet Ci, do których zdarza nam się czuć sympatię, okazują się nieraz gorsi od tych skreślonych przez społeczeństwo z założenia złych. Ta książka porusza do głębi, tym bardziej, że mowa jest tutaj o krzywdzie dziecka. Czteroletnia Amanda znika, pewnego dnia znika, podczas gdy jej matka oddaje się przyjemności spożywania chłodnego piwa w pobliskim barze. Odnalezienia dziewczynki podejmuje się para prywatnych detektywów, a zadanie mają niełatwe, gdyż według statystyk przytoczonych na początku tej książki w Ameryce policja otrzymuje dziennie 2300 zgłoszeń zaginięć dzieci. Każde z tych zaginięć to dramat zarówno rodziców, ale przede wszystkim dzieci, które no niestety najczęściej padają ofiarami gangów pedofilów. Ta lektura ukazuje świat, w którym dzieci krzywdzone są na szereg sposobów. Denis Lehane, autor przebojowej Rzeki Tajemnic, dzięki tej książce daje nam możliwość podejrzenia pracy policji, tego, jak funkcjonuje prawo w zakresie porwań. No i mamy również tutaj dzięki tej książce wgląd w podziemie pedofilskie, no i w najgłębsze mroki ludzkich zboczeń. Ta powieść została zekranizowana, a w rolach głównych zagrali Morgan Freeman i Ed Harris. I jeszcze jedna propozycja dla wielbicieli powieści sensacyjnej to powieść Lee Childa, Uprowadzony. Lee Child to brytyjski pisarz, autor cyklu powieści, w których głównym bohaterem jest Jack Reacher, były major żandarmerii wojskowej, taki typowy twardziel, bardzo inteligentny, z poczuciem humoru, ale też i niebezpieczny. I właśnie dla tego bohatera wciąż chcemy powracać do powieści Lee Childa i mimo że on już napisał tych powieści 17 z Jackiem Reacherem w roli głównej, to czytelnicy wszystkich krajów, w większości krajów świata, również Polski, naszej biblioteki wprost, wprost przepadają za książkami z Jackiem Reacherem i tym razem również się nie zawiodą. A teraz książki pisarki, która w naszej bibliotece debiutuje i jest to Elif Safak. Są to te dwie powieści. Ta autorka to druga po Orhanie Pamuku tak znana i uznana pisarka turecka. Safak jest obywatelką świata. Pół roku mieszka w Stanach Zjednoczonych, pół roku mieszka w Turcji. Ja z jej twórczością zetknęłam się po raz pierwszy, czytając właśnie tę powieść, Czarne mleko, która moim zdaniem nieco błędnie została określona przez czytelników czy też przez krytyków powieścią o depresji poporodowej. Nic bardziej błędnego, gdyż moim zdaniem jest to powieść o kobiecych potrzebach, o kobiecych ambicjach, także o obawach. A atutem tej książki są znakomicie wplecione biografie znanych pisarek z całego świata. One zostały tutaj umieszczone według pewnego klucza, no i również ze względu na to, że Elif Safak obdarza je wielkim uznaniem.
W momencie, gdy Safak nawiązuje do swoich własnych doświadczeń związanych z macierzyństwem, wcale nie epatuje cierpieniem, wcale nie zniechęca do macierzyństwa. Jest to naprawdę solidna literatura, świetna książka, bardzo kobieca, ale polecam ją również panom. I jeszcze jedna książka tej autorki to Bękart ze Stambułu. I to właśnie dzięki tej książce Safak stała się pisarką znaną na całym świecie. Zresztą ta autorka ma taką niesamowitą umiejętność zaczarowywania czytelnika, mimo trudnej tematyki, którą często podejmuje, gdzie w jej książkach ludzkie losy mieszają się właśnie z polityką, z trudnymi zagadnieniami, jak na przykład ludobójstwo Ormian. W tej powieści spotykają się dwie kobiety, jest Turczynka i Ormianka, próbują się wzajemnie poznać, mimo że są reprezentantkami dwóch znienawidzonych nacji. Z ich spotkania wiele wynika i te niezwykłe historie, które stają się udziałem obydwu kobiet, sprawiają to, że w tę książkę naprawdę warto się zagłębić. No a poza tym powieści Elif Safak wprost kipią kolorami, smakami, zapachami, no i tą niesamowitą zmysłowością, z którą zetknął się każdy, kto miał okazję odwiedzić Stambuł. A teraz, proszę Państwa, Jodi Picoult i Głos serca. Dla nas jest to nowość wydawnicza, ale Jodi Picoult właśnie tą powieścią debiutowała na scenie literackiej. Jest to książka nieco inna od tych, do których przyzwyczaiła nas Jodi Picoult, ale proszę się nie martwić. Zachowane zostały tutaj te wszystkie schematy, z których autorka jest znana. Mianowicie mamy tutaj problematyczną sytuację, której nie da się jednoznacznie wyjaśnić, ale Jodi Picoult przedstawia nam ją z 5 różnych perspektyw, bez takiej sztywnej chronologii. A bohaterami tej książki jest para małżeńska, która próbuje odnaleźć się w meandrach życiowych zawiłości. Narracja prowadzona jest w tej książce w bardzo interesujący sposób i myślę, że powieść ta może stać się dla wielu osób takim życiowym drogowskazem. Do książek Jodi Picoult nie muszę Państwa specjalnie namawiać. Każda nowa powieść tej autorki jest wprost rozchwytywana w naszej bibliotece i tak samo z pewnością stanie się z tą powieścią. Uważam, że jest to idealna wakacyjna lektura. A teraz książka Małgorzaty Kalicińskiej, Lilka. Kogo zauroczyła mazurska trylogia o rozlewisku, z pewnością sięgnie po najnowszą powieść Kalicińskiej. Tym bardziej, że kogokolwiek by nie zapytać o opinię o tej książce, odpowiada: wspaniała, znakomita, poruszająca do głębi.
Ale proszę nie myśleć, że odnajdą Państwo w tej powieści tę sielankowość, do której przyzwyczaiła nas Kalicińska w swoich poprzednich powieściach. Jest to książka bardzo smutna, bardzo gorzka, której towarzyszy refleksja o tym, że życie potrafi być naprawdę bardzo okrutne. Bardziej wrażliwym czytelnikom radziłabym zaopatrzyć się w chusteczki do nosa. Tytułowa Lilka to przyrodnia siostra głównej bohaterki, która zjawia się w jej życiu w momencie, gdy ta dowiaduje się o odejściu męża. Kalicińska zastosowała tutaj ten typowy schemat dla swoich powieści, mianowicie mamy bohaterkę, która jest dojrzałą kobietą, kobietą zaradną, mądrą, ale stojącą na życiowym zakręcie. Marianna i Lilka nie darzyły się do tej pory sympatią, nie przejawiały także zbytnich do siebie siostrzanych uczuć. Jednak pewne zdarzenia sprawią, że one zupełnie przewartościują te swoje wzajemne relacje. Lektura Lilki pewnie dlatego tak bardzo nas porusza, że podejmuje temat typowo życiowy i ta historia może przytrafić się każdemu z nas. Bardzo serdecznie Państwu tę książkę polecam. Dziś omawiam i przedstawiam Państwu sporo książek o typowo letniej, wakacyjnej fabule. No i w tym takim typowym kanonie wakacyjnym nie może zabraknąć powieści Nicholasa Sparksa Dla Ciebie wszystko. Nie wiem jak Państwo, ale ja lubię książki o takich zaskakujących zakończeniach, broń Boże banalnych. A ta książka to wszystko ma. To jest książka z takich, o których myśli się jeszcze długo po zakończeniu lektury. Jest w niej coś magicznego. Jest to oczywiście opisana historia miłosna, zresztą świadczy o tym ta okładka. No, mam tylko jedną wątpliwość, bo miłość, którą opisuje Sparks, możliwa jest chyba tylko na kartach książek, ale mimo wszystko powinniście Państwo znaleźć miejsce w Waszej walizce na tę książkę. No i wreszcie Henning Mankell, Nim nadejdzie mróz. Ja mam prawdziwą słabość do powieści Henninga Mankella z komisarzem Kurtem Wallanderem w roli głównej. Właśnie od tych książek zaczęła się moja fascynacja i przygoda ze szwedzkim kryminałem. Przypuszczam, że podobnie było w przypadku większości z Państwa. Komisarz istackiej policji, pomimo odpychających cech charakteru i powierzchowności, no, zawładnął sercami czytelników i pomimo, że Mankell zapowiedział definitywny koniec cyklu wallanderowskiego, nie do końca był w swojej decyzji konsekwentny, bo tutaj znów powraca komisarz Kurt Wallander, choć na pierwsze miejsce wysuwa się jego córka, Linda Wallander, która została policjantką. Komisarz zepchnięty został tutaj na drugi plan, no ale nam fanom to nie przeszkadza.
I ta powieść napisana została w 2002 roku, u nas wydana została dopiero teraz, dlatego proszę się nie dziwić, że Kurt Wallander jest tutaj nadal aktywnie pracującym policjantem. I jak to u Mankella bywa, mamy tutaj zbrodnię, mamy kryminalną łamigłówkę, jest istotny problem społeczny, no i oczywiście jest tajemnicza, mroczna, deszczowa, owiana mgłą Skania, no i ta niesamowita atmosfera, która sprawia, że czytając tę książkę przechodzą nas wprost dreszcze. To kolejna świetna książka tego autora. I wreszcie powieść Olgi Rudnickiej, Cichy Wielbiciel. Jest to już siódma powieść tej niespełna 24-letniej autorki, która tym razem podejmuje temat stalkingu. Jest to powieść diametralnie różna od tych, do których przyzwyczaiła nas Rudnicka. Do tej pory pisała humorystyczne kryminały. A tutaj mamy tajemnicze SMS-y, kwiaty, prezenty. Dla wielu dziewcząt i kobiet jest to marzenie o romantycznej miłości. Jednak z chwilą, gdy adorator staje się nachalny, a swoje wyznania czyni nawet wówczas, gdy sobie tego definitywnie nie życzymy, staje się to koszmarem. I właśnie taka historia spotkała bohaterkę tej powieści, Julię, która jest w swoim dramacie osamotniona, osaczona, a pomocy nie znajduje nawet u policji, gdyż w świetle prawa działania cichego wielbiciela nie łamią prawa. Brawo dla Olgi Rudnickiej za podjęcie trudnego tematu stalkingu, a także za umiejętne psychologiczne skonstruowanie postaci w tej książce. I jeszcze kilka propozycji z literatury faktu i jako pierwsza będzie Passa Daniela Passenta. Jest to życiorys wybitnego dziennikarza i bardzo ciekawego człowieka, przedstawiony w formie wywiadu rzeki, który z Danielem Passentem przeprowadził Jan Ordyński. Choć osób pokroju Daniela Passenta specjalnie nie muszę Państwu przedstawiać, powiem o nim tylko kilka słów. Jest dziennikarzem, stałym felietonistą tygodnika Polityka. W swoim życiu przeprowadził szereg bardzo interesujących wywiadów z osobami pokroju Oriany Fallaci. Przez kilka lat był również polskim ambasadorem w Chile, a z prywatnych wątków był mężem Agnieszki Osieckiej i ojcem ich córki Agaty Passent. Dzięki tej książce poznajemy bardzo ciekawe i momentami dramatyczne i trudne życie Daniela Passenta. Był on żydowskim dzieckiem, które ocalało z pogromu tylko i wyłącznie dlatego, że zostało ukryte w polskiej rodzinie. Paradoksalnie, jego rodzice zginęli zabici przez Niemców, gdyż zostali przez Polaków zadenuncjowani. Ta książka to jest taka opowieść o życiu Daniela Passenta, ale także o historii, o dziennikarstwie, o polityce. Mnie zaskoczyła niezwykła czułość, z jaką Daniel Passent wypowiada się o Agnieszce Osieckiej.
Byli związani ze sobą w latach 70. Rozstali się w roku 79, ale Agnieszka Osiecka była w jego życiu obecna aż do jej śmierci w 1997 roku. Zawsze była gdzieś w pobliżu, a nawet umierała w domu Daniela Passenta, jego nowej żony i ich syna. Zresztą Marta Passent po śmierci Agnieszki jeszcze przez wiele lat prowadziła Fundację Okularnicy, która opiekowała się spuścizną po Agnieszce Osieckiej. A teraz książka, o której głośno było jeszcze nim ukazała się na rynku wydawniczym. Mowa o wyznaniach Danuty Wałęsy, Marzenia i tajemnice. Chyba nikt nie spodziewał się, że ta skromna, zahukana i nieudzielająca się mediom kobieta zdecyduje się na tak szczere wyznania i niejako zdemitologizuje przekonanie o bajkowym życiu u boku jednego z najbardziej znanych Polaków w historii. To książka, w której swoje życie przedstawia kobieta, która z zupełnie nieznanej matki kilkorga dzieci pewnego dnia awansuje społecznie, a awans ten porównywalny jest chyba tylko do tych, które spotykamy w bajkach. Ale Danuta Wałęsa mówi tutaj o gorzkich aspektach tego awansu. Żona noblisty w swoich do bólu szczerych wyznaniach nie męczy czytelnika. Wypowiada się w sposób rzeczowy, bardzo ciekawy, przekonująco i bezpretensjonalnie. Jeśli ktoś szuka tutaj sensacyjnych doniesień ze świata polityki, rozczaruje się, bo ich tutaj nie będzie. Za to Danuta Wałęsa pokusiła się o swoje osobiste refleksje po spotkaniach z głowami państw, czy też osobami z pierwszych stron gazet, z którymi miała okazję właśnie bywać, podczas gdy była żoną prezydenta. Dla mnie ta szczerość pani prezydentowej to takie światełko w tunelu dla wielu kobiet, które same zmagają się z wychowywaniem dzieci, z prowadzeniem domu, podczas gdy ich mężowie na przykład oddają się budowaniu swojej kariery politycznej czy też biznesowej. Danuta Wałęsa nie ukrywa w tej książce, że jej związek uczuciowy z mężem zakończył się w roku przełomu, w roku 1980. Jest tu zresztą taki piękny cytat, który pozwolę sobie Państwu przytoczyć. To bardzo dosadny cytat właśnie odnośnie zerwania tych więzi z mężem. Po tym pięknym sierpniu w moim życiu coś pękło, coś się rozlało, podobnie jak wylane mleko, kiedy plama robi się większa, coraz większa. Tak ja stałam się plamą w tym wszystkim. Byłam plamą, której nikt nie zauważał. Po lekturze tej książki nabiera się naprawdę wielkiego szacunku do Danuty Wałęsy, a poza tym publikacja ta uświadamia nam, jak często oceniamy ludzi zbyt pochopnie.
I wreszcie ostatnia w dzisiejszym programie publikacja to Wyśpiewam Wam wszystko Urszuli Dudziak. Są to wspomnienia spisane na podstawie prowadzonych od 16 roku życia pamiętników przez tę niezwykle energetyczną, optymistyczną i jakże optymistyczną postać i znakomitą wokalistkę, jaką jest Urszula Dudziak. Biografią tej książki nazwać nie można, gdyż te wszystkie wspomnienia podane są tutaj w sposób dość chaotyczny i wyrywkowo, ale jak zapowiada Urszula Dudziak, to jeszcze nie koniec jej działalności literackiej i już niebawem spodziewać możemy się książki, w której opisze swój związek niezwykle namiętny i burzliwy z pisarzem Jerzym Kosińskim, który zresztą był miłością jej życia. Tę książkę świetnie się czyta, ale również słucha, gdyż wydana została na audiobooku. Przewija się tutaj szereg znanych postaci ze świata muzyki, przytoczonych jest wiele historii, niezwykle ciekawych historii o życiu muzyka podróżującego po całym świecie. No i przede wszystkim ta niezwykła energia bijąca wprost z każdego słowa, to energia, którą Urszula Dudziak mogłaby obdarzyć przynajmniej pułk wojska. Serdecznie Państwu tę książkę polecam. I to byłyby wszystkie już propozycje w tym odcinku programu. Zachęcam Państwa do odwiedzania biblioteki, Miejskiej Biblioteki Publicznej. Zachęcam do pożyczania naszych nowości i życzę Państwu oczywiście udanych wakacyjnych wojaży. Zapraszam również do oglądania powakacyjnego, wrześniowego odcinka programu z książką za pan brat. Do zobaczenia.